Proszę wytłumaczyć, o co chodzi z tym L4 na wypowiedzeniu. No cóż, droga Nadio, tutaj sprawa jest dosyć prosta. L4 na wypowiedzeniu to taki końcowy, ostateczny test uczciwości pracownika. No bo mało kto rozchorowuje się w momencie, kiedy dostanie wypowiedzenie lub kiedy sam złoży wypowiedzenie, aczkolwiek jest to oczywiście możliwe. Natomiast jest to taki cwany sposób na to, aby po pierwsze na tym okresie wypowiedzenia nie pracować, czyli siedzieć sobie w domu. Po drugie, nie zostać zmuszonym do wykorzystania zaległego urlopu i aby później za ten urlop dostać ekwiwalent, czyli ludzie po prostu, mówiąc wprost, stają się oszustami i krętaczami dla paru złotych. Nie wszyscy oczywiście to robią, natomiast jest to dosyć częsta i niestety powszechna praktyka. Natomiast oczywiście może się zdarzyć sytuacja, że ktoś czystym zbiegiem okoliczności rozchoruje się na okresie wypowiedzenia. Niemniej jednak ja nie wierzę w zbiegi okoliczności. Nie aż takie. Pozdrawiam.